Ludziska, z tej strony Patman, ty. Dzisiaj gramy w szachy znowu z Bartixem.
Siemaneczko, widzowie.
No, no to zaczynamy. Ja dobra.
Dobra, ja będę czarnymi.
<laughs>
W poprzednim odcinku nikt nie wygrał.
Tak, był remis jakby.
No. Dzisiaj zrobimy tak, że ktoś na pewno wygra.
Musi.
Musi tak być. O.
I mamy w planach skosić kogoś królową.
Ej, to to jest królowa. <laughs> Mi się na szachach nie znam.
E, to takie ten. Co dziwne takie.
To?
Nie, to.
To.
To. Patrz, to.
Aha.
E.
To. Dobra.
Ja jadę królem tu.
Nie, o.
Hmm, hmm. Hmm.
Hmm, hmm.
Dobra.
O.
No nie no!
Po w poprzednim odcinku Szachy z Bartix mówiłem, że coś nagram z wędkarstwa.
Ej! Coś nie pykło.
No, ale nie powiem co.
No, ja też nie wiem co.
No, niedługo chyba nagram. O nie? Ha.
O nie. O nie! Nie, nie będę kosił.
Mm.
A wtedy byś mi zbił króla. A król jest najważniejszy.
O, nie, zbierz mnie. Nie.
O, króla ci zbiłem.
O ty. Teraz cię dojadę, nie? Okej. Oj.
I tutaj, o.
Mm, nie wiem czym. Czekaj, pojadę tym. Chcę tego hopka odblokować. <laughs>
dziesięć łapek w górę i trzecia część będzie, nie?
O.
Czy więcej?
No. Nie wiem.
A tutaj.
Dobra. No kurde, czym ja tutaj mam pojechać teraz? Pójść.
Królową mogłeś, nie? Cofnąć. Tu.
No, a no nie, ja nie chciałem nią.
O nie, źle!
Dobra, tam.
A mogę tu. Muszę.
Kij z tym. O, nara.
O!
Ha.
Nie!
I co mi zrobisz?
No nic nie zrobię.
No właśnie. <laughs>
Nie, nie ruszaj się. Nie ruszaj się tym, bo jak się cofnę, to będziesz mógł mnie skosić ten.
Dobra.
O nie, królowa jest ten.
Mam to gdzieś.
No nie da się.
Nienormalna.
No tak też.
<laughs>
Nie wiem dlaczego, ale nie da się tutaj w ogóle tym, nie?
Du, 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 du. Nara. Hmm, tu. Nie, zbijesz mnie pewnie. Coś mogłeś mnie zbić chyba. O.
No nie, ko... Nie, Bartek.
Tak.
Ty.
<laughs> No nie.
<laughs>
O. Nie.
Kto ma więcej?
Nie wiem.
Nie, remis jest.
A żeby ktoś wygrał, to trzeba skosić królową?
No, kogoś królową.
Aha.
Ale królowa jest tak, że nie może się ruszyć. Ona wyczuwa jakby niebezpieczeństwo. Dziwne.
Mhm. To ci zasłonię, że możesz mnie zbić. <laughs> Mm. <laughs> I co?
Ty gnoju. Ty gnoju.
Pójdę tym.
Pyk.
Teraz wszyscy na prawo.
Aaaa!
Akcja prawo, nie lewo. Tu.
<clears throat> Sorry. No ej!
Oh no.
Ej, da się... Ej, dasz radę?
Co? A tutaj jest mój czarny ten. Ej, a ja go nie widziałem. Nie. O. No.
Wejdź na białe może, co? Da się? Nie da się.
Hmm.
Cholera.
Nie. Nie.
Wbijajcie na kanał Bartixa i na mój.
No. <laughs> Dobra.
A nie da się.
Da się.
Nie da się królowej zbić.
Chłopie. Da się.
Do ściany ciebie.
Kurde, zawsze cię powieszę.
Ale że mogłeś mi króla zbić?
Nie. Chłopie, ja gram drugi raz w szachy.
Nie bia- nie klikaj białe!
Hmm.
Dasz radę? Dasz radę? No nie dasz rady.
Co?
Chciałem, żebyś mi skosił, ale nie da rady.
Hmm. Nasiego bobek.
Ty bobku.
Uciekam. <laughs> Co ty powiedziałeś?
Nic. Ty bobku.
Mów coś do widzów. To nie mój kanał.
No, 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 no.
<laughs>
No, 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 no.
No, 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 no.
Tutaj lecę.
No kurde.
Może nagramy na twój kanał, Bartek. E, Minecrafta, co?
Ok. Nie wiem. O.
Fuck you.
<laughs>
E, e, w ogóle się nie ruszam wieżą w ogóle, nie?
Nie?
E, wieża leci tutaj.
A to coś leci tutaj. Dobra. Trzeba zbić królową. Żeby ktoś wygrał. Hmm.
Tutaj weź.
Nie, wieża może chyba tylko zbić teraz, nie?
Weź tutaj przejedź, patrz i będziesz miał króla.
Ejo. Co? Jak to się stało?
Nie skoszę cię. Nie będę Żyd.
O. Żydzi do gazu. Niger, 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 niger.
Oczywiście nic nie mamy do Żydów, nie?
No nic, chłopie. Nawet nie wiem, kto to jest. <laughs> No serio. Czekaj, a mogę ci królową skosić. Ja nie, to to by wygrał.
Ale nie mogę się ruszyć.
To, to bym wygrał przecież. <laughs> Yy.
I ciekawe, czy znowu będzie.
Nie.
To...
Jaki, jaki jestem głupi.
Nie no, to chyba już ten. Już nie ma sensu w ogóle, nie?
Dobra, gramy jeszcze.
Znowu.
Gramy jeszcze.
Musisz jedynie...
No, widzicie widzowie, no widzicie widzowie, ta gra w szachy jest bez sensu.
A to...
W tej, w tej aplikacji. Ta aplikacja jest po prostu, no ta gra jest bez sensu.
Królowej nie da się zbić.
Nie ta gra, tylko ta aplikacja. Że, te szachy na telefonie, no i właśnie.
Dobra, już chyba koniec.
Nie da się? Mówisz, że się nie da?
Tak, nie da się już.
Skąd wiesz?
Nie wiem.
Dobra. Patmany.
Nie no, zobaczcie, nie mogę w ogóle na dół ruszyć. Królowe są chyba... Chyba się nie lubią aż tak bardzo.
<laughs> Ja się nie lubię.
Się nienawidzą.
Nienawidzą się chyba. A.
Nie ma tych kółeczek, żeby gdzieś pójść, gdzie ta królowa. Dobra, weź Bartek.
Dobra.
Też kończymy?
Chłopie.
Kończymy czy nie?
No jak się nie da wygrać, no to tak.
Dobra, to trzymajcie się. Nara.
Nara.